Czyli za tym świętym ja ile razy siostra chciała uciec?
No myślę, że miałam taki jeden, a dłuższy czas w nowicjacie rzeczywiście.
Mhm. Mhm.
<laughs> To jest, teraz to wspominam z taką śmiechotką troszkę, bo w nowicjacie miałam taką siostrę, którą obydwie przeżywaliśmy równocześnie taki kryzys i obydwie chciałyśmy wyjść i założyć nowe zgromadzenie, bo w ogóle w naszym to wszystko jest do bani. To wszystko się w ogóle nie, to nie tak brat Albert chciał, to w ogóle nie tak to miało być i to nie jego zamysł i to w ogóle inaczej powinno wszystko wyglądać.
Mhm.
I my wiemy jak, to my to wiemy jak, bo to właściwie teraz rozeznajemy i to właśnie teraz najlepiej to założyć to od początku właśnie tak i to poprowadzimy tak, jak to powinno być.
Mhm.
I na szczęście Pan Bóg jest mądry i cierpliwy i miłosierny. I przyszły rekolekcje przed pierwszymi ślubami. No i bardzo się modliłam o takie rozeznanie, czy odejść, czy nie odejść, czy zakładać to nowe zgromadzenie, czy nie zakładać tego zgromadzenia w tym takim poprawnym duchu, jak to powinno być, według brata Alberta.
Mhm.
I w czasie tej rekolekcji Pan Bóg mi pokazał, że zgromadzenie według ducha brata Alberta to jest i ja właśnie w nim jestem. I ja naprawdę nic nie muszę zmieniać, tylko mam zobaczyć, że mam żyć według tych konstytucji, które to zgromadzenie i Duch Święty prowadził przez to ponad 100 lat.
Mhm.
I mam się po prostu nauczyć tak żyć i okazać trochę pokory i cierpliwości, bo tak z tą wyrywnością to trochę u mnie jest za szybko i za dobrze.